Zadanie pięćdziesiąte piąte. W ostrosłupie prawidłowym trójkątnym A B C S zaznaczono środki krawędzi A B, A C i A S odpowiednio punktami D E F. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeżeli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeżeli jest fałszywe. Pole powierzchni ostrosłupa A D E F jest dwukrotnie mniejsze od pola powierzchni ostrosłupa A B C S. No, zapiszmy sobie jedynkę, dwójkę i zajmiemy się jedynką w pierwszej kolejności. Mamy powiedziane, że to są środki krawędzi, to znaczy, że tu będzie jakieś x oraz tutaj x. Jeżeli jest prawidłowy trójkątny, no to zapiszmy sobie jakieś a, tutaj dwa a, tutaj też po a. To znaczy, tak jak już widać, że krawędź większego, tego naszego ostrosłupa jest dwa razy większa od krawędzi tego mniejszego. Czyli większy do mniejszego to będzie dwa. Czyli powiedzmy, że pole P' to jest K razy P, a w naszym przypadku K jest równe, K jest równe dwa. Jeżeli mówimy o długości boków skali, to jest skala razy długość boku ta wyjściowa. Dla pola to jest k kwadrat, a dla, dla objętości to jest k do potęgi trzeciej. W naszym przypadku mówimy o polu. Jeżeli skala wynosi dwa, to pole w skali jest czterokrotnie większe od tego pola podstawowego. Czyli nie może być zarazem dwukrotnie większe, czyli stwierdzenie jest fałszywe. No i objętość ostrosłupa jest ośmiokrotnie mniejsza od objętości ostrosłupa A B C S. No, czy jest ośmiokrotnie mniejsza? No to zapiszmy, że w naszym przypadku A B C S to będzie to większe, czyli powiedzmy, że w skali to jest k do potęgi trzeciej razy to, to wyjściowe. W skali dla nas to będzie inaczej A B C S, a to wyjściowe to będzie A D E F. Jeżeli k jest równe dwa, to k do trzeciej jest równe osiem, więc różnica jest ośmiokrotna. To znaczy, że stwierdzenie jest prawdziwe.